Siema, Puchatek, to kolejny odcinek z Gothica Trójeczki i dzisiaj sobie pójdziemy do Bensala? To było to? Możemy się przejść do Bensala, zobaczymy, co tam się dzieje. Ale jak na razie ja bym chciał, a to jest ten co ten.
Czego chcesz?
U kogo mogłem się przespać? Bo bym się przespał w sumie, bo nie chce mi się w nocy łazić. Dobra, trudno. Pójdziemy w nocy. Do Bensali. Żeby dojść do Bensali, musimy iść. Nie to. Już wolę to wziąć. Prostą drogą, tędy. No dobra. To lecimy na przygodę. Zobaczymy, co tam będzie się działo. Z tego co pamiętam, chyba coś tam było właśnie takiego do ogarnięcia. Chyba od kogoś dostaliśmy takie zadanie. Chyba że to było jakieś inne miejsce. Nie pamiętam. Jeszcze te cholerne pełzacze trzeba twarde zlikwidować, to już w ogóle będzie hit. Trzeba się posługiwać z pomocą tych oznaczników, czy jak to się tam nazywa. Bo to drogę pokazuje w sumie prawidłowo. No zobaczymy, jak tam będzie. Czemu tak nagle nie... Nie wiem, powinno słychać grę bardzo. Co to kuźwa jest? Cześć? Ogr! Kuźwa ogr! O cholera. No to ładnie. Bardziej tam. Tą drogą w sumie. Goni mnie? Kuźwa wąż? Boże, na... Oho, pełzacze. Nie tuptaj po mnie. Zostaw mnie. Dobra. Idziemy dalej prosto. Za niedługo powinniśmy być w Bensali już chyba. No, jeszcze kawałeczek. Ty, wy jesteście agresywni, co? Z czym wy jesteście? Zombie? Kuźwa zombie? Serio? Na pustyni? Ja nie wierzę. Tu jest Bensala. Gdzieś. Powinna być. Boże, w nocy są naprawdę jakieś ciekawe stworzenia tutaj. O, to kolejne zombie. Tup, tup, tup. A i tak muszę tędy iść tam chyba, nie? No. To jest tu. Bensala. Siemano. Nie no, powinno chyba słyszeć... Aha. Rozwalona ta Bensala. Trochę. Idę się przespać, nie? Żeby cokolwiek widzieć. Śpi do następnego poranka. Dobra. A nie, ktoś tu jest jednak.
Cześć, cześć, siema.
Czemu przybyłeś do tego
Daro. Jakieś wieści?
Jakieś wieści?
Większość wojowników broniących miasta poległa. Reszta uciekła. Tchórze.
A ty?
Tchórze.
Ja pochodzę z Benerai. Kiedy usłyszeliśmy, co się tu dzieje, pośpieszyliśmy z pomocą.
I co teraz zrobisz?
Dość już ofiar. Nie zaryzykuję ataku. Nie chcę narażać moich ludzi.
Aha.
Będziemy bronić miasta tak długo, jak będziemy mogli. To jest...
Aha, co mogę dla was zrobić?
Posłałem kilku ludzi na tę górę. Nie wrócili. Idź i sprawdź, czy ktokolwiek z nich przeżył. Wróg napadł też na tunele. Niewolnicy nie mieli żadnych szans. Lepiej się przygotuj, żeby mieć choć cień szansy. Powiedz, jeśli mogę coś dla ciebie zrobić.
Co ze świątynią?
Co ze świątynią?
To tam zaczęły się problemy. To tam tkwi źródło zła. Ale nikt o zdrowych zmysłach nie zapuści się do środka.
Jeśli chcemy przywrócić tu spokój, musimy zaatakować również świątynię.
Masz rację. No dobrze, nie będziesz musiał sam wchodzić.
Ale trzeba oczyścić wioskę, dobra. Rzucę okiem na tunele.
Wewnątrz góry biegną dwa tunele. Jeden z nich znajduje się tuż za miastem. Drugi jest dalej na wschód.
Spoko. Zajmę się tą górą.
Uważaj na siebie, synu odwagi.
I znajdź moich zwiadowców. Spoko. Na razie nie będę niczego się uczył. Trochę tych punktów po farmie. A tu kto jest? Ale mi kamery. Julio!
Więc przez lata płacimy z kilku gości, którzy mają się za strasznych mądrali, otwiera wielką świątynię. I co? Ściągają na nas gniew Beliara. Teraz będę musiał płacić daninę do końca życia. Wybacz mi, że jestem taki roztrzęsiony, synu otuchy, ale to wszystko naprawdę mnie martwi.
Kuźwa, kursor zgubiłem.
Zauważyłem.
A, dobra. Chcesz pohandlować to, co właściwie się stało?
To przez Bazira. Ten syn złodzieja otworzył świątynię.
Bazira? Boże, jak oni mają te swoje ksywki, tej syn złodzieja,
I to wszystko?
Miał 5 kluczy.
syn otuchy. Wow.
Jeden Beliar wie, jak je zdobył. Szukał boskich artefaktów.
A.
Obiecał swoim ludziom nieprzebrane skarby. Ich oczy napełniły się chciwością, ale Bazir ich zdradził.
Opowiedz mi o Bazirze.
Opowiedz mi o Bazirze.
Drogo zapłacił za boski artefakt. Wszyscy, którzy weszli do świątyni, nie żyją. Ale to nie koniec. Beliar jest wściekły.
To znaczy...
Tak, Bazir zasłużył na śmierć.
Aha.
Jak mogę pomóc?
Jak mogę pomóc?
Posłuchajcie tylko. Przedziera się tu do nas i pyta, jak może pomóc. Oto odwaga człowieka, który nie obawia się żadnych.
Tak przemawia prawdziwy bohater.
Nieważne.
Do rzeczy.
Błagam, zabij ożywieńców.
Ratuj moje miasto.
Zrób co tylko możesz.
Dobrze.
I porozmawiaj z Da.
Ech, dobra.
Ale jest jeszcze jedna ważna sprawa. Powierzono mi pewien interes.
Jaki? A powiedz mi o tym interesie.
Otrzymaliśmy od orków, miały trafić do Isztar, ale zostały skradzione.
10 sztabek rudy, no. O Boże.
Wiem, kto za tym stoi. Niechaj umrze z pragnienia.
Kto?
Tak, tak, już wiem.
Sugut, jeden z naszych, zdrajca.
Aha. Możesz mi powiedzieć, gdzie znajdę Suguta?
Możesz mi powiedzieć, gdzie znajdę Suguta?
Wyruszył w kierunku Ben Erai.
I nie był sam, dobra, nie był sam.
Nie był.
Był z nim jeszcze jakiś człowiek, ale nie wiem kto. Ale jeśli go znajdziesz, jemu także wymierz sprawiedliwą karę.
Najpierw muszę go znaleźć.
No dobra, co ze sztabkami rudy?
Co ze sztab...
Jeśli je znajdziesz, weź ze sobą i zabierz do Isztar.
No dobra, chcesz pohandlować, co masz tutaj ciekawego?
Zanim umrzemy.
Pokaż swoje te. A, no nic ciekawego nie masz, dobra. To ja spadam w takim razie, raczej nikogo tutaj więcej.
Nienawidzę tych bestii.
Boże, nie strasz. O, duża skrzynia. No nie powinni mnie zobaczyć, nie powinni. Zobaczymy, jak to będzie.
Niemożliwe.
O Boże, arcytrudne zamki, serio. Daj mi to na dziesiątkę i tyle. Cyk. I teraz F5. Zapiszmy se. Wyłączmy to. O kuźwa, nie to. Otwórzmy. No, no, mikstura przemiany, łuk myśliwski, wytrych, weź wszystko. Zobaczę od razu, czy... O, dobra, już wychodzę.
Beliar na ciebie czeka!
Chłop na mnie atakuje, czy oni się biją z kimś? Biją się z kimś. I to jeszcze tu, gdzie okradałem ich. Ja cię, ale zawał normalnie. Ała, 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 ała. Kuźwa, dzięki chłopaki, dzięki po prostu. Ja tu wam chcę pomóc, a wy mnie tak torturujecie. Dobra. Zobaczmy tunele w takim razie. O kuźwa, trochę ich tu jest, a ja nie zapisałem se. No, no. Szkielecika to po... No, ała! Czemu on ma taki atak jakiś obuchowy strasznie? Tego zombiaka to se... Kuźwa, łucznik, szkielet, serio.
Cyk, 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 cyk. Szkielety to raczej... O cholera, dużo was tu. Trochę. Ale na luzie sobie... Nie, nie, i to będzie do mnie strzelał. Cyk, cyk, cyk. Dobra, leży, kolejny. Bierzemy teraz tego. Zajebiście, teraz przeklęty niewolnik. O cholera, tu jest jeszcze jakieś jeszcze rozwidlenie? Serio? Przeklęty niewolnik. Kolejny. Ja mam tak mało HP, ale lecę cały czas do przodu. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Zombie. O, o. Stamina mi się trochę skończyła. Zombie kolejny. Boże, ile jeszcze was tu będzie? Ja mam pytanie. No. Cyk, cyk, cyk. Dwóch naraz, tak to się robi. Nie zabiłem tamtego, fuck. Dobra. Poczekaj chwilę, mordo, ja się uleczę tylko i ci pomogę. Cyk, dobra. Pu. No, nie trafiłem. Pu. Aha! Dostał strzałę i przeżył, serio? O, dobrze. Leżą. O Boże. Strzała moja, zardzewiały miecz. Pozbierajmy to, co mogę w sumie stąd. Te strzały. Mogę przeszukać ich ciała, czy coś? Czy co tu się dzieje w sumie? Zardzewiały miecz kolejny. Biorę wszystko, będzie na sprzedaż tej. Kurde. Żyła rudy. Mogę w sumie se wykopać to. To czemu by nie? Się przyda.
Jeszcze więcej tych bestii.
Jeszcze? Ja cię. Spokojnie. O, łuk nawet jest.
Nic tu nie ma.
Tutaj co jest grane? Pałka. Siema. Tu nic nie ma. Tam dalej coś jest jeszcze? W tym tunelu? Pałka, dobra. Tu kolejna pałka. Ciężki kufer? Aha. Po co ja to wziąłem? Nie wiem, wezmę sobie, bo to się przyda. Pałka kolejna. Tych zombie to ten, nie przeszukam ich. Wezmę sobie też ten magiczny korzeń w razie W. No i tyle chyba, co tutaj jest.
Tam też nie ma nic. Tam też nic nie widzę. Dobra, wychodzimy pomóc tamtym. Co tu się dzieje? Z kim wy się bijecie jeszcze? Gdzie się bijecie? To jest pytanie. A! Spoko. O kuźwa, tu jeszcze ich więcej jest. Cyk, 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 cyk. Dobra. Zombiaczki! Tutaj jestem. Dawajcie. Bijemy się. Badziewiaki. Chociaż i tak lepiej jest, że w Gothicu Trójce mogę ich po prostu tak załatwić, a nie muszę specjalnego spela używać. Jak to było w Gothicu jedynce. Ale no dobra. Dobra, ten leży. Został jeden. Tego zombiaka chcę. Nie, za chwilę umrę. I tyle będzie z tego. Dobra, ja się leczę. W takim razie, bo kuźwa tak na styk, dosłownie. Czy oni go załatwią? No mam nadzieję. Mam 38 punktów w ogóle. O kurde. Dobra, to nie jest aż tak źle, jak myślałem. Dwie te potki sobie użyję, żeby mieć już full. Dobra. O kuźwa. Mój cel też jest zajebisty. Dobra, wracamy. Mała pauza była. Chyba wszyscy ubili. Nie wiem, pójdźmy do tego Daro teraz. Może coś mi powie więcej w sumie. Gdzie on jest? Daro.
Nienawidzę tych bestii.
Nie, no nic nie ma. Czegoś jeszcze nie zrobiłem. A tu kto był? Łe, bo jeszcze tu są. O cholera. Czekajcie, przesuńcie się. Z daleka wam pomogę jakkolwiek. Pu. Pu. Kuźwa. Pu. No, dawajcie go. Dobra, ten leży. Ale ile tu ludzi się nagle zebrało tej. Ja cię. Dobra.
Robaki się tobą pożywią.
Ho!
Ciebie też napadli?
Giores?
Napadli mnie!
Doprawdy.
Ale udało mi się uciec do...
Rozumiem.
Pohandlujemy?
Pohandlujemy.
Jestem niepocieszony, ojcze transakcji. Ci cholerni koczownicy zabrali mi dosłownie wszystko. A później nagle zupełnie znienacka pojawili się ci...
Aha.
Wszyscy walczyli, więc uciekłem stąd jak najprędzej.
Do rzeczy.
Jeśli jesteś dzielnym człowiekiem, odzyskaj mój towar.
No aha, no dobra. Dobrze, co to za towar?
Dobrze.
Jest tego 8 skrzyń. Chyba podpisałem je swoim imieniem. Zaatakowali mnie na drodze poza miastem.
Aha, dobra. Co zamierzasz dalej?
Zostanę tutaj. Mówi, że...
No dobra.
Nie wiem, czy to będzie to, co ja właśnie zebrałem, ale dobra.
Czego chcesz? Chciałeś sobie poplądrować? Jeśli tak, to się spóźniłeś.
Co się stało?
Od kiedy pojawili się ożywieńcy, w okolicy pełno jest rabusiów. No więc czego chcesz?
Przybyłem, żeby walczyć z ożywieńcami.
Przybyłem, żeby walczyć z ożywieniem.
Jeśli to faktycznie prawda, to jest... Daj mi znać, jeśli...
Mogę jakoś pomóc.
Mogę.
Ten niewielki problem z ożywieńcami spowodował nieprzewidzianą przerwę w pracy. Większość kowali nie żyje, a ja pod...
Stali.
Tak, chcesz mi pomóc?
Dostawy Oto dla ciebie.
Oto.
Doskonale.
Dobra.
Możemy kontynuować.
Trzy ciężkie kufry. No, naucz mnie czegoś o kowalstwie. Pokaż mi, jak kuć broń z magicznej rudy.
Pokaż mi jak.
To żadna sztuka. Główna zasada jest taka sama, jak przy wykuwaniu broni. Podgrzewasz sztabkę, formujesz, chłodzisz. Ale oczywiście do wykucia takiej broni musisz mieć magiczną rudę.
Spoko. I dajmy sobie na przyszłość to od razu.
Nie jesteś
Aha, dobra, nieważne. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż.
Na pewno chcę to. Długi miecz, mistrzowski miecz. O kurde. No ładnie tutaj się dzieje. No, złoto. Ile ja mam w ogóle złota? 42 koła. Dobra, na luzie. Kowadło mogę użyć? Mogę to zrobić teraz? Jedno. Tak, i mam rubinowe ostrze. O, jest! Gdzie to jest? Rubinowe ostrze. To. Obrażenie od ostrza. Łe, to lepsze niż to jest. Dobrze wyważone ostrze. To damy to tu. A ten długi miecz najwyżej się da tu. Albo tu damy ten kostur, co mam. Tylko gdzie on jest? Halabarda nie. Okuty kostur, ten włócznia. A gdzie ja miałem ten magiczny kostur, czy coś takiego? Coś takiego miałem. Ja nie pamiętam gdzie. No dobra, nieważne, później najwyżej się ten to ogarnie. Pójdźmy, dobra, pójdźmy se, jak ten mieczyk wygląda. No wygląda ciekawie. Gdzie była tu osełka, bo widziałem ją gdzieś. O. Co od razu trochę ulepszę te ostrze. Tu jest kolejne kowadło. No XD, gdzie to jest? O tu, dobra.
Rubinowe ostrze to. 95, jeszcze zaostrzone, kurde. Zajebiście. Dobra, pójdę pogadać z Daro. Zobaczymy, czy on tutaj coś... Nie. Muszę ogarnąć... Muszę ogarnąć... Wow. <laughs> Tunele... Raczej... A, bo są dwa tunele, no tak. Pytanie, gdzie jest drugi tunel?
Czego chcesz, Mora?
Drugi tunel, drugi tunel, drugi tunel. Nie wiem, pójdźmy sobie na górę, bo coś jeszcze mówił, że na górze się dzieje. Zobaczymy, co tam będzie grane. Kuźwa, kolejne zombie. No to przetestujemy miecz. Dawaj. Dobra, wracamy. Zobaczymy, co to rubinowe ostrze jak działa teraz. I cyk! O kurde! Ty, no jest już lepiej z tym damage'em. Teraz to ja się mogę bić z każdym. Że tylko w miarę pancerz ulepszyć i będzie git. Ale dużo tych zombiaków, aż za dużo czasami. Cyk, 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 ale tą świątynię trzeba ogarnąć i ją znaleźć tej. Bo jak, o cholera, chyba tam jest ta świątynia. Dobra, cyk, załatwimy jeszcze was. I potem tych tam solo lecę, nie? Powinienem dać radę. Zombie nie korzystają z łuku, jak zauważyłem. Przynajmniej nie widziałem żadnego takiego zombiaka z łukiem. Czy czymś takim. Dawaj, dawaj, dawaj. Cyk, cyk, dobra. Teraz tak, tam są ci... Tam jest coś, więc sobie zapiszmy. Jest ich dużo tam, tych zombie. Więc cyk, szybki zapis. Dobra. I próbujemy tam się wbić. No, zapraszam, zapraszam. Ta, tu jest świątynia. Chyba. Ich nie za dużo was tu. Dobra, wszyscy, niespokojny zwiadowca. Wszyscy po kolei, zapraszam, zapraszam. Rozwalę was w drobny mak. Mam takie ostrze, że nie zawaham się go użyć, nie? Cyk, cyk, cyk. Kolejny, kolejny leży. Ty chcesz dostać? No to chodź. Teraz ty? Zapraszam. Cyk, cyk. Kuźwa. Dobra. Tam był jeszcze jeden. Cyk, cyk, leży. No dawaj, dawaj. Niespokojny zwiadowco. Zombiaku cholerny.
O! Zadanie wypełnione ruiny. Zajebiście. No, dawaj. Cyk, cyk. No trochę expo się tu posypało. Skrzynia stara od razu, zajebiście. To mi się podoba. Fala płomieni, o tak. O, pierścień do zdolności myśliwskich, a to ciekawe. Interesujące. Dobra, czyli ruiny mamy ogarnięte. Zadanie wypełnione z ruinami. Tu coś jeszcze jest? O kurde, się teraz wdrap tylko na to. Łe, nie ześlizguj się! Dobra. Wdrap się na górę. A, tu jest świątynia. O cholera, ale to duże jest. To jest świątynia, czy to jest Bakaresz? No właśnie. No właśnie, jak się dostać do Bakareszu teraz? To jest kuźwa pytanie. Dobra, wróćmy do tej wioski jak na razie. Zobaczymy, co oni nam powiedzą. Co Daro powie i może poszukamy, pójdziemy w drugą stronę, poszukamy tego tunelu. Cyk, cyk, cyk. Siemano. Twoi ludzie nie żyją, wyzwoliłem ich.
Twoi ludzie nie żyją. Wyzwoliłem ich.
Cholerni ożywieńcy. Czy nastanie kiedyś kres tego szaleństwa?
Dobra, to mamy. I teraz ten tunel drugi. O, siema. Dolok.
Czego tu szukasz?
Co ty zrobisz?
Przynoszę dary dla asasynów. Bryłki surowej rudy. Rudy z ogni Nordmaru. W zamian miałem dostać artefakt ze świątyni.
Nie został.
Skradziony przez głupie, chciwe mory.
Gdzie jest świątynia?
Na południu. To stamtąd przychodzą martwe mory.
Co zamierzacie?
Co zamierzacie?
A jak myślisz? Będziemy strzec miasta.
Pomóż mi pokonać ożywieńców.
Wszystko przez takie mory jak ty. Atakujecie co się da, a potem uciekacie z łupami.
Jak mogę sprawić, żebyś mi zaufał?
Nie ufam nikomu poza Daro. Jeśli ci zaufa.
No dobra, niech będzie. A to mogę teraz z nim pogadać? Z Daro? Żeby go przekonał jakoś? No tak niezbyt. Dobra, muszę pewnie zrobić ten quest kolejny z tymi tunelami. Tylko gdzie te tunele mogą być jeszcze? Nie wiem, pójdźmy w tamtą stronę, zobaczmy, co tam jest. Może tu coś będzie ciekawego. No jest niby jakaś ścieżka, coś kolejny ożywieniec. O, jak już jest po drodze, to załatwmy go, nie? Mumia to jest, o cholera! Jeszcze lepiej.
To jest pałka, dobra, myślałem, że tam zombie jest z tym. Ale mumia już jest trochę trwalsza, jak z tego co widzę. Ale do ogarnięcia na luzie. Ała! Ty badziewiu! W sumie dużo mi nie zadał, więc taki plus. Dobra. Zębate ziele, weźmy se to. Druga świąty tunel drugi. Gdzie może być? Korzeń leczniczy, spoko. Wbijmy się tam na górę. Aj, czekajcie, pauza. Dobra, wracamy. Zobaczymy, co to będzie grane teraz. O, kolejni, no chętnie się z wami rozprawię. Skoro mam oczyścić wszystkich, to wszystkich. Same mumie tu są. Ale XD, co tu się dzieje tej? Aha, oni mi nakładają klątwę. O kuźwa. Uciekamy, uciekamy. No jest trochę kaplica z tym. Dobra, takie buty to są. Gdzie ja mam to coś, żeby leczyło? To jest to? Tak. Dobra. Rundka druga z mumiami. Ała, no znowu. Kuźwa, mocne te stwory. To bardzo. Został jeden. Dobra, uleczmy się. Wylecz chorobę. I od razu w sumie można dać, żeby to przyspieszyć to. Dobra. I ostatnia mumia została. Cyk, cyk, cyk. Aha, i mnie walną i tak. No dobra. No XD, mumio cholerna. Aha, i koniec. Nie wierzę. Kiedy ja mam zapis jakiś? Tu dopiero będę musiał znowu się rozprawić z tymi zombiakami, Boże. Dobra, to wczytam to i pauzę i to zrobię po prostu. Dobra, wracamy do tego samego punktu, co byliśmy wcześniej, tylko teraz to zapiszę. Dobra. I w sumie, jak na razie, możemy sobie tu skończyć odcinek. Chyba że... Mapa świata, no kuźwa, zobaczmy te zadania. Drugi jest dalej na wschód. Że tam? Ale gdzie tam?
Czyli gdzieś tam będzie trzeba iść chyba. Więc dobra, mamy cel na kolejny odcinek. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba. Kuźwa, kolejne ożywienie statu, jest tunel. Jeśli się podobało, możecie sobie zostawić łapkę w górę i suba i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.